Sensacyjna historia profesora, genialnego chemika, uznawanego za najlepszego w Polsce, a może i w Europie, speca od produkcji narkotyków. Przez lata skutecznie wymykał się sprawiedliwości, wykorzystując luki w systemach prawnych. Brytyjska policja uznała jego narkotyki za najczystsze, jakie skonfiskowała w swojej historii, nazywając go w mediach polskim Walterem White'em. Reportaż, który jest efektem wielu lat żmudnej dziennikarskiej pracy śledczej. Kulisy międzynarodowego śledztwa odsłonięte po raz pierwszy tak szeroko. Świadectwa milczących do tej pory świadków. Obraz człowieka, który mógłby osiągnąć wielkie naukowe sukcesy, ale podążył inną drogą. Został geniuszem złej sprawy. Profesor. Jak genialny chemik z Kielc stał się bossem narkobiznesu. Szukaj w księgarniach od 22 marca.